Witam w magazynie Gol R S Active czwartej Ligi Świętokrzyskiej. Dziś w programie przygotowywanym przez Echo Dnia i Świętokrzyski Związek Piłki Nożnej. Alit Ożarów i Sparta Kazimierza Wielka wygrywają wszystko. Drugi hat-trick Kacpra Rogozińskiego. Pierwsze wygrane Arki Pawłów i G K S Rudki. Stanisław Wróbel, zapraszam na magazyn Gol R S Active czwartej Ligi Świętokrzyskiej. Komplet punktów mają dwa zespoły, Alit Ożarów i Sparta Kazimierza Wielka. Ta kolejka była szczęśliwa dla Arki Pawłów i G K S Rudki, które wygrały po raz pierwszy. Zaczynamy od meczów drużyn, które od początku sezonu wygrywają wszystko. Sparta Kazimierza Wielka pokonała Naprzód Jędrzejów jeden zero. Do przerwy było zero zero. Zwycięską bramkę zdobył Miłosz Karnia w drugiej minucie doliczonego czasu gry. Alit Ożarów pokonał G K S Ziomax Nowiny jeden zero. Wynik został ustalony do przerwy. Gola na wagę zwycięstwa strzelił Piotr Jedlikowski w trzydziestej minucie. L K S Industria Łagów pokonała Olimpię Pogoń Staszów dwa zero. Do przerwy było jeden zero. Bramki zdobyli Kacper Gąsior w dwudziestej czwartej minucie i Adrian Uniat w sześćdziesiątej.
Jaki to był mecz dla pana drużyny?
Trudny, natomiast my mamy swój pomysł, mamy swój pomysł na tą grę i realizujemy i dzięki temu jakby trzecie zwycięstwo z rzędu, oby jak, naj, jak najdłużej ta passa trwała.
<laughs> To są trudne mecze, jeśli chodzi o, o przebieg takiego spotkania, ponieważ no, cały czas gdzieś tam próbowaliśmy budować akcję. Pierwszą połowę stworzyliśmy tych sytuacji troszeczkę, jeśli chodzi, gdzieś tam zdominowaliśmy, bym powiedział, nawet przeciwnika, jeśli chodzi o grę. No ale tracimy bramki po prostu gdzieś tam z chaosu, po stałym fragmencie, gdzieś jakaś rzutka. No musimy to wyeliminować. Tu jest taki problem. No i nasza skuteczność dzisiaj, no to, to jeśli strzelamy bramkę w pierwszej połowie jedną czy drugą, w drugiej tak samo, no to no, przechylamy mecz na swoją szalę, prawda?
Z Łagowa dziś część na trybunach. Wyjątkowa, ponieważ niezwykłą rolę odgrywa tam koło gospodyń wiejskich w Lechówku. Zobaczcie jaką.
Jesteśmy tu i tu. Nasze koło liczy ponad trzydzieści osób. Część chłopaków i dziewczyn będzie brało udział na dożynkach, część na meczu Łagów Busko-Zdrój. Także no, dzielimy po prostu swój wysiłek na, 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 na pół i działamy i tu, i tu. Tu będą pierogi, będzie y, kiełbaska, będzie bigos. Także smacznie, zdrowo i wesoło.
Na najbliższym meczu, w którym przeciwnikiem będzie A K S Busko-Zdrój.
Tak, tak, jak najbardziej. Zawsze, zawsze mogą na nas liczyć. My tutaj z drużyną z Łagowa y, zawsze się wystawiamy, zawsze tutaj ich częstujemy swoimi specy- specjałami, także serdecznie zapraszamy na mecz i na dożynki.
Spartakus Daleszyce zremisował z Morawią Anna-Bud Morawica dwa dwa. Do przerwy było dwa jeden. Bramki zdobyli Tomasz Gaj w drugiej minucie i Bunyod Turgunbojev w trzydziestej ósmej dla gospodarzy oraz Jakub Rybus w piątej i Michał Rybus w siedemdziesiątej czwartej z karnego dla gości. W tym meczu naprzeciw siebie stanęli najlepsi strzelcy ligi Tomasz Gaj i Jakub Rybus. Jak widać, od razu zabrali się do pracy, obaj trafili w ciągu pierwszych pięciu minut spotkania. Tak mecz skomentowali trenerzy i zawodnicy obu drużyn.
Na ten moment ten bilans wygląda lepiej na wyjazdach niż, niż u siebie, natomiast to jest początek rozgrywek i na pewno ten bilans chcemy poprawić, bo e, no musimy u siebie zdobywać więcej punktów, to na pewno, przede wszystkim tracić mniej bramek, e, o tym też rozmawiamy, e, nie pierwszy już raz, bo co, co mecz, ale no jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, no na pewno szkoda, bo, bo z perspektywy sytuacji, z perspektywy gry na pewno zasłużyliśmy na trzy punkty. Na takie mecze też się gra, no szanujemy to, bo, bo, bo Spartakus jest dobrą drużyną, a jeszcze mógł zakończyć mecz ostatnią sytuacją, którą, którą gdzieś tam stworzył pod koniec, więc no, skończyło się dwa dwa. Jedziemy po następne trzy punkty w następnym meczu.
Nie potrafimy gdzieś zamknąć tego meczu, a były do tego sytuacje, no aczkolwiek wiadomo, no Morawica wiedzieliśmy, że to jest dobra drużyna, dużej jakości, szczególnie w ofensywie, aczkolwiek wiedzieliśmy, że na pewno gdzieś w tej destrukcji na, będziemy mieli tę sytuację, no i to się w tym meczu po, potwierdziło. No, strzeliliśmy dwie bramki, dwie straciliśmy, czyli to się potwierdziło, co mówiliśmy przed meczem. Morawica dobra w ofensywie, słaba w defensywie.
A remis uważasz, że to wynik taki sprawiedliwy?
Myślę, że z przebiegu meczu tak, na pewno szanujemy ten punkt. Wiadomo, chcielibyśmy wygrywać, zdobywać jak najwięcej tych punktów, aczkolwiek no dzisiaj trafił nam się bardzo trudny teren, dobry przeciwnik, także szanujemy ten punkt.
Spartakus jeszcze bez porażki, czy jesteście zmęczeni już, bo coraz większa chyba presja na was ciąży?
Nie, nie jesteśmy zmęczeni, czekamy na kolejny mecz, który będzie w niedzielę, zarówno bardzo ciężki, jedziemy do Jędrzejowa, też powalczyć o trzy punkty. Jeszcze nie przegraliśmy, mam nadzieję, że kolejny mecz na wyjeździe potwierdzimy i też wygramy, co najmniej zremisujemy.
G K S Rudki pokonał Granat Skarżysko-Kamienna dwa jeden. Do przerwy było jeden jeden. Bramki zdobyli Michał Łyczak w jedenastej minucie i Radosław Dawidowicz w czterdziestej dziewiątej dla Rudek. Dla Granatu trafił Bartłomiej Papros w piątej minucie. W środę zespół z Rudek zdobył pierwsze w tym sezonie punkty. Przy okazji tego meczu część kulisy. Rozgrywany w środę pojedynek był absolutnie wyjątkowy dla Michała Bednarskiego, który po raz ostatni wystąpił jako kawaler. Już jutro jego wielki dzień, ślub z Oliwią.
Narzeczona ma na imię Oliwia, znamy się już od ośmiu lat. Ślub tak naprawdę postanowiliśmy wziąć rok temu, więc dosyć szybka decyzja. No, poznałem ją w sumie w Rudkach tutaj w miejscowym Domu Kultury. No i nasza historia tak się potoczyła, że dobrze się dogadujemy, więc postanowiliśmy się pobrać. Generalnie ona gra w siatkówkę, więc jest związana ze sportem, ale piłkę nożną też lubi. Wiadomo, no trochę się boi, bo ta piłka jest jednak kontuzjogennym sportem i często przyjeżdżam do domu no, dosyć poobijany po meczach, ale to jest normalne, to jest wpisane w ten sport, więc jest do tego przyzwyczajona. Wspiera mnie w, oczywiście w moich działaniach, jestem też, trenuję tutaj grupy młodzieżowe w Rudkach, więc i przy trenowaniu, i przy graniu no, czuję pełne wsparcie, więc jestem zadowolony.
A K S tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem Busko-Zdrój wygrał z Neptunem Końskie trzy jeden. Do przerwy było jeden jeden. Bohaterem spotkania był gracz z Buska Kacper Rogodziński, który popisał się hat-trickiem, trafił w drugiej, pięćdziesiątej czwartej i pięćdziesiątej ósmej minucie. To drugi jego hat-trick w tym sezonie. Dla Końskich bramkę strzelił Michał Smolarczyk w czterdziestej drugiej minucie. Hetman Włoszczowa przegrał z Arką Pawłów jeden dwa, do przerwy było zero jeden. Goście prowadzili już dwa zero po golach Damiana Nogaja w trzynastej minucie i Mirosława Kalisty w sześćdziesiątej. Dla Hetmana bramkę w osiemdziesiątej piątej minucie strzelił Sebastian Walasek. Wierna Małogoszcz przegrała z Rolentami Kielce jeden cztery, do przerwy było zero trzy. Goście prowadzili już cztery zero, a bramki strzelali Jacek Kiełb w jedenastej minucie, Jakub Jaśkiewicz dwie w piętnastej i osiemnastej oraz Kacper Śliwa w pięćdziesiątej dziewiątej minucie. Honorowe trafienie dla Wiernej zaliczył Kacper Klapa w osiemdziesiątej szóstej minucie meczu. Klimontowianka Klimontów zremisowała z Łysicą Bodzentyn zero zero. Czas na gościa dzisiejszego magazynu Gol. Jest nim trener Łysicy Bodzentyn Mariusz Ludwinek. Rozmawiał z nim redaktor Damian Wiśniewski.
Panie trenerze, w ostatniej kolejce w środę zremisowaliście bezbramkowo z Klimontowianką Klimontów. Proszę troszeczkę opowiedzieć o tym spotkaniu.
No, do tego spotkania podeszliśmy inaczej, przez pryzmat doświadczeń czterech meczy, które do tej pory żeśmy rozegrali, przez pryzmat tego, że cały czas ja tą drużynę poznaję tak naprawdę i te transfery, które były dokonane, to są nowi ludzie, to jest nowy zespół, więc próbuję dowiedzieć się o nich jak najwięcej. Tu zagraliśmy bardzo pragmatycznie, co, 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 co w pierwszych czterech meczach nie miało miejsca, gdyż tam założenia była zupełnie inne. Tu oddaliśmy piłkę przeciwnikowi w pierwszej fazie meczu, tu broniliśmy mocno przestrzeni i byliśmy, byliśmy skupieni na tym, żeby mając dobrą strukturę próbować przeciwnika skontrować i, i tak naprawdę już pierwszy, pierwszy atak po odbiorze był, był na tyle skuteczny, że mieliśmy sytuację niemalże stuprocentową i, i no tylko no młody zawodnik, no bramkarz wyszedł poza światło bramki, skrócił mocno kąt i uderzył prosto w niego, więc, więc trochę nas to kosztowało, ta obrona powiedzmy średnia. Niemniej jednak no, przeciwnik nie stworzył nam w tej fazie gry żadnej sytuacji, która, która, która by była bezpośrednim zagrożeniem dla naszej bramki. No, potem ten mecz troszkę, troszkę wyglądał inaczej, gdyż, gdyż decyzja była taka, że to my będziemy teraz więcej w fazie z piłką i, i, i to też może nie przekładało się na nie wiadomo jakie sytuacje, ale ta faza z piłką pozwoliła nam też na, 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 na kreowanie sytuacji, na, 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 na bliskość pola karnego przeciwnika, więc, więc, więc ten mecz miał takie oblicza, gdzie broniliśmy bez piłki i mieliśmy też fazę z piłką. I tak naprawdę no, kluczowa była sytuacja W drugiej połowie po podaniu Michała Nawrota do, do Kamila Ucińskiego, który w stuprocentowej sytuacji trafił prosto w bramkarza. I, i szkoda, bo, bo potem po fazie przejściowej, z czego Klimontów y, naprawdę jest dobry, y, w zamieszaniu wybiliśmy piłkę z, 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 z linii bramkowej naszej.
Pięć punktów zdobyliście w pierwszych pięciu meczach. Można było więcej? Czy po prostu przeciwnicy nie pozwolili na to, żeby tych punktów było więcej?
Zawsze można więcej, to każdy, kto po, z kim byśmy nie grali, to, to graliśmy drugą kolejkę ze Spartakusem Daleszyce i, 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 i pewnie i przegrywaliśmy jeden zero i, i, i otworzyliśmy się mocno i Spartakus mógł nam strzelić trzy bramki jeszcze na przykład, tak? A, a, a zdecydowanie no, faza z piłką była po naszej stronie. Mecz z Rudkami, gdzie no, no, dostaliśmy karnego na początku meczu, również no, przeciwnik nie budował, nie prowadził gry, wiadomo, my to robiliśmy, więc, więc tu też mieliśmy takie momenty, że mogliśmy, mogliśmy ten mecz również przegrać. No to jest futbol, tak? W Kazimierzy Wielkiej pierwszy mecz, gdzie przy zero zero mamy stuprocentową sytuację, więc też różnie mogło być. No, taka jest piłka i, i tutaj nie ma co, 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 co gdzieś tam wracać do tego. Jedyne wnioski, wnioski i idziemy do przodu, no tyle.
Spotkała Łysicę mała rewolucja kadrowa przed tym sezonem. Pan też jest nowym człowiekiem w tym klubie. To wszystko, rozumiem, potrzebuje czasu, prawda? Żeby zgrać zespół, żeby zawodnicy lepiej się rozumieli na boisku i żeby lepiej rozumieli to, co pan chce im przekazać.
No zdecydowanie, na tym polega piłka. No jeżeli ktoś chce tu i teraz i zaraz, okej, to się może zdarzyć, aczkolwiek no moja filozofia to jest wiedzieć, dlaczego wygrywamy, dlaczego przegrywamy, co jest przyczyną, z czego mam chłopaków rozliczyć, nie po to, żeby karać i, i, i gdzieś wymuszać jakieś złe emocje, tylko po to, żeby każdy był świadomy rywalizacji, każdy był świadomy tego, co ma robić, jak ma zarządzać, yy, czy przestrzenią, yy, czy, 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 czy strukturą wobec, wobec działań przeciwnika na swojej pozycji, więc ja do tego tak podchodzę i, i, i to, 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 to jest proces, aczkolwiek zdaję sobie sprawę, że no w piłce seniorskiej to przede wszystkim liczy się wynik. Natomiast no ja już gdzieś w tej piłce jestem troszkę, obserwuję to, no martwi mnie trochę sposób działania, ale to nie mogę mieć pretensji. Sposób działania, jeżeli chodzi o, o tą naszą świętokrzyską rzeczywistość. No ja nie jestem też jakimś mega wielkim trenerem i tak dalej, nie będę tu opowiadał, bo też, bo też wiele nie wiem yy, i, i, i uczę się cały czas, ale, ale zmierzam do tego, że, że no, no ta rzeczywistość to jest po prostu no, kolokwialnie byle jak wygrać mecz. Ale nie mogę mieć do nikogo o to pretensji, bo, bo taka jest rzeczywistość i tyle.
Jednym z zawodników, który przyszedł do Łysicy przed sezonem, jest Michał Nawrot, którego pan wspominał. To jest najlepszy zawodnik, który do was trafił przed tym sezonem?
No chyba, nie wiem, czy nie jest najlepszym C V, może tak. Natomiast no, Michał Michał z każdym meczem jest coraz lepszy. To jest jakość naprawdę mega duża. Jak na tą ligę, wizja gry, sposób działania jego i, i, i rozumienie gry, dobra technika, no, widzenie tego wszystkiego, co na boisku. Naprawdę to jest klasowy gracz, jak na tą ligę, no to jest, to jest piłkarz, to jest po prostu piłkarz.
A,
Ale jest też, jest też kilku dobrych innych chłopaków, którzy, którzy, którzy też potrafią.
a spośród tych zawodników, którzy odeszli, jest taki, którego chciałby Pan widzieć u siebie? Na przykład, nie wiem, Szydłowski, Hajduk?
No ja w pierwszym momencie, kiedy, kiedy rozmowy prowadziłem z prezesem, no to tak jakbym no, zaczął od tego, że ja chcę zostawić i Hajduka, i chcę zostawić Szydłowskiego. Natomiast no, nie miałem dużego wpływu na to, na to, co się już później wydarzyło. No, to już było poza moim zasięgiem, mimo starań y, takich powiedzmy merytorycznych z mojej strony, przedstawienia planu, wizji. No nie udało się niestety. Nie mogę nikogo zatrzymać, nie mogłem, nie miałem wpływu.
Dla Pana praca w Łysicy to jest powrót do e, trenowania klubu po około roku. Brakowało trochę tego Panu?
No ta, ta adrenalina jest taka, to, to jest taki smaczek, no jak ktoś tego dotknie już i póki będzie miał siłę, póki ma jeszcze jakąś pasję, brakuje tego, tego brakuje, bo, bo to ja nie odszedłem całkowicie od, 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 od futbolu, bo gdzieś tam byłem aktywny, bardziej to skupiłem się na, na trenowaniu młodzieży, młodzika, trampkarza poza Kielcami, w Miedzianej Górze, tu nie będę ukrywał, ale, ale no dzieci to dzieci, a ten zapach, ten smak tej, tej szatni seniorskiej to jest zupełnie inna rzeczywistość, więc no z tej perspektywy zdecydowanie, zdecydowanie brakowało mi tego już.
Wiele lat spędził Pan w Nowinach, tam jako pierwszy trener, jako zawodnik też wcześniej. W czasie tego odpoczynku od trenowania seniorów zaglądał Pan do byłego klubu?
Nie no, zgadza się, nawet analizowałem sobie niektóre mecze, patrzyłem, mam kontakt i, i, i z Przemkiem Cichoniem, i z kapitanem Radkiem Szmalcem, więc ja tam nie odszedłem tak do końca z tego, jest, jest jeszcze czy, czy Bartek Gugulski, czy jeszcze Bartek Papka, no tych zawodników mógłbym gdzieś tam pojedynczo jeszcze wymieniać.
Kolejki został Kacper Rogoziński z A K S tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem Busko-Zdrój. Zawodnik ten strzelił trzy gole w wygranym trzy do jednego meczu z Neptunem Końskie.
No to jakby to jest, to jest kawał mojego życia, tak? Ja tam myślę, że wiele dałem, wiele się zadziało dobrych rzeczy i, i, i to jest dalej kontynuowane i to mnie cieszy.
A wracając do Łysicy, na co stać Pana zdaniem ten klub w tym sezonie? Może nie w sezonie, ale na przykład w tej rundzie.
No na pewno na to, żeby, żeby być w top pięć tej ligi. Bez wątpienia jakość tego zespołu, zawodnicy i, i wszystko, co tu się dzieje, daje, daje takie możliwości. Mam nadzieję, że, że za chwilę zaczniemy regularnie punktować nie za jeden, a za trzy punkty i, i to będzie widać, bo, bo, bo no, mamy swój, swoje zasady, swój pomysł na grę. Chcemy też nie tylko, ja mam taką filozofię, że, że ja nie chcę nie przegrywać, chciałbym wygrywać i kontrolować mecze. Może to brzmi Tak, tak niekoniecznie rozsądnie, ale no, bo to jest tylko czwarta liga, no ale dlaczego nie? Dlaczego nie? Jak już pracuję, mam taką zasadę, czy to jest czwarta, czy trzecia liga, to, to, to pracuję tak, jakbym miał pracować tu do końca życia, chcę oddać siebie, swoją wiedzę i, i, i gdzieś zainspirować chłopaków, żeby poszli, poszli za tym, co im proponuję. Jesteśmy naprawdę na początku y, drogi, bo, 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 bo naprawdę no, fazę z piłką to my dopiero zaczęliśmy tak naprawdę robić w pierwszych mikrocyklach, gdzie jeszcze drużyna w ogóle nie była w tym składzie personalnym, skupialiśmy się tylko na, na defensywie, obronie pola karnego, obronie średniej, wysokiej i tak dalej. Także no, ale tego jest tyle tak naprawdę, no dla zwykłego kibica wiadomo, liczy się to, co jest, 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 jest w bramce, to, co jest wynik najważniejszy i to jest normalne i to jest normalne. Ja natomiast na mecz patrzę zawsze przez pryzmat wyniku raz, ale dwa, to co w piłce jest, jest merytoryczne, czyli, czyli, czyli atak, czyli obrona, czyli fazy przejściowe, czy obrona pola karnego, czyli struktura przeciwnika w obronie, w ataku. No, no tak to wygląda. Ja wiem, że wielu, wielu pewnie, pewnie będzie, będzie, będzie kpić, tak sądzę, bo, bo to nie trudno teraz w tych czasach o jakieś tam hejty, że ja tak mówię na poziomie czwartej ligi, no ale, ale tak się nauczyłem, tak rozumiem piłkę i tak przekazuję tą wiedzę, którą mam chłopakom i chcę tak, żeby tak to wyglądało, żeby to, żebyśmy, jak to jest takie przysłowie, łut szczęścia sprzyja przygotowanym, więc liczę, że to za chwilę się wydarzy.
A jakie zadanie przez, postawił przed Panem prezes przed podpisaniem umowy?
No nie było bezpośredniego, tak każdy, bezpośredniego jakiegoś nacisku, wow, awansujemy i tak dalej. No, liga pokazała, że nie będzie to takie proste z różnych przyczyn. Yy, no nie mam takiego przekazu. Pewnie fajnie by było zbliżyć się tam do, do, do tych miejsc jeden dwa, tak, bo to jeszcze daje, daje jakąś, jakąś nadzieję na, na to, znaczy szczególnie to drugie miejsce, tak? To pierwsze, no to wiadomo, o co chodzi. Yy, to się wiąże też z wieloma rzeczami organizacyjnymi również, no, czy, czy Bodzentyn jest przygotowany na ligę wyższą? No, strukturalnie, yy, infrastrukturalnie na pewno nie, tak? No, no trzeba jasno o tym powiedzieć. E, aczkolwiek no, prezes jest ambitnym człowiekiem i, i naprawdę chciałby tu stworzyć mocny, mocny zespół i, i mam nadzieję, że ja mu w tym pomogę i, i, i za chwilę będziemy rozpoznawalni, jeżeli chodzi o, o sposób grania, o, o, o to, że naprawdę no, tutaj z nami nie gra się łatwo, no bo póki co no może wynik się nie zgadza, ale ja, ja uważam, że ta droga, która, którą żeśmy obrali, jest słuszna i będę się tego trzymał bez względu na to, co się wydarzy, aczkolwiek wiem, że będę rozliczany tylko i wyłącznie z wyniku.
A czy są prognozy na to, że ta infrastruktura będzie lepsza?
No znaczy, no, no nie mnie o tym decydować, niemniej jednak tak, tak, tak. Jest, zdaje się, i, i nawet chyba przetarg, chociaż wiedzy nie mam, był na boisko sztuczne, które powstanie, powstanie koło szkoły, koło Orlika, który obecnie funkcjonuje. Wiem, że, że, że jest też przetarg na renowację głównego boiska.
Wiem też, że jest boisko niedaleko klubu, które niegdyś było też używane i tam już są, są prace takie, które być może za chwilę pozwolą nam, że będziemy tam trenować. Tam jest takie dobre podłoże do tego, żeby jest miękko w miarę, więc, więc, więc i to i, i szeroko, więc, więc no, jest szansa na, na to, że będzie tylko lepiej.
Panie trenerze, następny mecz to mecz z Alitem Ożarów, czyli z liderem, który ma komplet punktów po pięciu spotkaniach. Spodziewacie się trudnego spotkania zapewne.
No, na wprost tak, natomiast paradoksalnie ja wolę takie mecze. Ja wolę takie mecze, mam nadzieję, że to będzie mecz taki piłkarski, mimo że, że pewnie no, no chcielibyśmy innego boiska, przynajmniej, przynajmniej jeżeli chodzi o, o jego jakość, ale to mówię, nie będę narzekał, bo jest jak jest, ale tak, ja się spodziewam właśnie, paradoksalnie to może być taki mecz, który może być dla nas łatwiejszy, aczkolwiek wynik jest zawsze sprawą otwartą. Dlaczego? Dlatego, że no, Alit dysponuje zawodnikami z przeszłością na wyższych ligach. Ten sposób grania Alitu też obliguje go do tego, że, że no chcą grać w piłkę, cokolwiek to znaczy, że, że pewnie będą próbować, próbować budować grę, że będą, będą pewnie chcieć robić przewagi. Także no, no tu, tu, tu będzie trzeba zareagować. Spodziewam się dobrego meczu, jak na czwarty poziom, y, dwóch dobrych drużyn z, z, z planem na mecz i z, z wynikiem, który może być w każdą stronę.
Alit to jest jeden z faworytów do awansu dla Pana?
No personalnie patrząc, tak, tak, zdecydowanie tak, tak. To tam jest i baza fajna, i, i zawodnicy są też naprawdę dobrzy i, i z przeszłością, tak jak mówiłem, już, już, już z wyższych lig, więc tak, jak najbardziej, jest to jeden z faworytów.
A gdyby Pan się bawić, zabawić troszeczkę w typowanie, to kto oprócz Alitu się tam będzie biło awans?
No wiadomo, że boisko rozstrzyga zawsze.
A K S?
No i tak, no Busko ma, ma niezłą kadrę, Orlęta mają dobrą kadrę, Jędrzejów ma bardzo dobrą kadrę. Yy...
Sparta wygląda świetnie też, prawda?
Sparta tak, Sparta wzmocniona, tutaj gra bardzo pragmatycznie, ale, ale no chwała jej za to, wygrywa mecz za meczem. Mają dobry, do, dobry skład, fajnie funkcjonują, szczególnie w fazach przejściowych, są silni, szybcy i, i, i wiedzą, czego chcą, więc, więc no, tych zespołów jest, jest kilka dobrych, ale to tylko dobrze. To tylko dobrze dla tej ligi, dla tego województwa, bo miejmy nadzieję, że po tym sezonie, jeżeli zespół, który awansuje, to nie będzie zespół, który, który będzie rozpaczliwie bronił się przed spadkiem, jak to w Świętokrzyskim czasem bywa, tylko jeżeli, żeby zaistniał w tej lidze, żeby się utrzymał, żeby był, żeby był no co najmniej w tej połowie tabeli, żeby nie było zagrożenia, że on rok i, i koniec przygody. No, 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 ja bym chciał, żeby taka, taka była wizja tych klubów, które chcą ten awans i żeby tak było w rzeczywistości.
Dobrze, dziękuję bardzo za rozmowę. Naszym gościem był Mariusz Ludwinek, trener Łysicy Bodzentyn.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Jak wygląda tabela R S Active czwartej Ligi Świętokrzyskiej? Po piątej kolejce na czele dwie drużyny z kompletem piętnastu punktów, Alit Ożarów i Sparta Kazimierza Wielka. Na końcu tabeli już tylko jeden zespół bez punktów, Granat Skarżysko-Kamienna. Teraz czas na bramkę kolejki oraz najlepszych strzelców. Liderami snajperów po pięciu kolejkach są Jakub Rybus z Morawii Anna-Bud Morawica, Tomasz Gaj ze Spartakusa Daleszyce i Kacper Rogodziński z A K S tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem Busko-Zdrój. Wszyscy strzelili po sześć goli. A oto bramka piątej kolejki. Pięknym strzałem z woleja popisał się Damian Nogaj z Arki Pawłów w trzynastej minucie meczu we Włoszczowie z Hetmanem. Teraz czas na przedstawienie jedenastki piątej kolejki.
W bramce Damian Pietrasik, Klimontowianka Klimontów. W obronie Maciej Sala, G K S Rudki, Mikołaj Jasiński, Alit Ożarów i Ołeksij Majdanewicz, Łysica Bodzentyn. W pomocy Jakub Jaśkiewicz, Orlęta Kielce, Karol Gilewski, Moravia Anna-Bud Morawica, Adrian Uniat, L K S Łagów i Bunyod Turgunbojev, Spartakus Daleszyce. W ataku Miłosz Karnia, Sparta Kazimierza Wielka, Kasper Rogoziński, A K S tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem Busko-Zdrój i Mirosław Kalista, Arka Pawłów.
A oto kto został piłkarzem kolejki.
Piłkarzem kolejki został Kasper Rogoziński z A K S tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem Busko-Zdrój. Zawodnik ten strzelił trzy gole w wygranym trzy do jednego meczu z Neptunem Końskim.
Na dziś to już wszystko. Na kolejny magazyn R S Active czwartej Ligi Świętokrzyskiej zapraszam w najbliższy poniedziałek. Do zobaczenia.